Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką, jestem rekonstruktorką, piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję Wam książki godne polecenia. Tym razem będzie coś o tkaninach. Ogólnie rzecz biorąc, ta publikacja jest o tkaninach dekoracyjnych ogólnie i głównie, jak to macie w tytule, jest to poradnik dla kolekcjonerów. Twarda oprawa, grubość zacna, rozdziałów cała masa. Nie będę Wam tutaj pokazywać może wszystkiego, ale zwrócę Waszą uwagę na kilka rozdziałów. Dobra, to sobie pozaznaczałam pięknie, proszę bardzo. Zbiory i kolekcje, gdzie jest pokazane, co gdzie jest przechowywane, kto ma, jak się tym opiekować, takie inne bla bla bla. Tkaniny jedwabne, gdzie mamy podział i na, mafa, i, i na manufaktury, i na kraje, i na wieki. osiemnasty, dziewiętnasty i dalej. Kilimy, dla tych, którzy zbierają na przykład współcześnie. Kobierce, jakby ktoś chciał generalnie wystrój mieszkania i w ogóle te sprawy. Jak widać, to są bardzo ładne ilustracje, duże. Szale kaszmirowe, czyli coś dla tych, to, co lubią ubranka. To co prawda w ubrankach jest... Ha, może zapomnijmy ten temat. Widocznie kolekcjonerów kobierców jest w Polsce więcej niż kolekcjonerów ubrań. Dobra, w co średnio wierzę, ale niech im będzie. Szale kaszmirowe. No, zatrważającej ilości obrazków to tu nie ma. Czekajcie, dalej są pasy kontuszowe. No i generalnie to już jest, wiecie, bardziej rozbudowany temat, ale filmik o tym już mieliście. W sensie książki o pasach kontuszowych, różnistych. Tkaniny orientalne, czyli jakieś tam Turcje i Persje. Tkaniny dalekowschodnie, czyli coś, co mnie bardziej się podoba osobiście, czyli Chiny, Japonia i te sprawy. Hafty. Nie możemy zapomnieć o tym, że hafty są integralną częścią historii ubioru i tkanin. Mamy je najróżniste, najróżniściejsze, dobra, najbardziej różne. <laughs> Koronki, czyli kolejna rzecz dla tych, którzy są wielbicielami historii ubioru, gdyż albowiem i ponieważ koronki to najczęściej jednak w ubraniach występowały. No dobra, czasami w obrusach też, ale no, w mniejszej ilości, znaczy częściej, proszę bardzo, ubranko! Tadam, tadam, tadam. Tkaniny archeologiczne, współczesne. To, to wiecie, co, coś czego ja na przykład y, nie ogarniam, jak to się może podobać, ale, ale się podoba, no więc nie będzie. I klasycznie z tyłu słownik pojęć. Więc dla osób, które chcą temat sobie bardziej przybliżyć, polecam.